W firmie BPiON świadczymy nowoczesne usługi w zakresie outsourcingu kadrowo-płacowego i księgowego w całej Europie. Nasze doświadczenie łączymy z najnowszymi, inteligentnymi rozwiązaniami technologicznymi.
Dzień dobry, nazywam się Marta Różańska. W BPiON zajmuję stanowisko Client Service Director. Usługi BPiON pomagają naszym klientom skupić się na tym, co dla nich najistotniejsze. Działamy tak, aby znaleźć jak najlepsze rozwiązania, które usprawnią procesy kadrowo-płacowe i księgowe oraz będą zgodne z polityką prawną i RODO. Chętnie sięgamy w tym celu po innowacyjne rozwiązania. Szukaliśmy narzędzia do usprawnienia procesu zatrudniania, które będzie obsługiwać nie tylko umowy o pracę, ale również oświadczenia, zgłoszenia i inne wnioski pracowników.
Cześć, jestem Karolina Ignyś i w BPiON zajmuję stanowisko dyrektora H R. Używamy Pergaminu głównie do obiegu dokumentów z naszymi aktualnymi pracownikami, ale również kandydatami. Pergamin wykorzystujemy już w momencie zatrudniania nowej osoby, czyli na przykład nowa osoba dostaje ofertę już właśnie przez system Pergamin. Następnie, jeśli pracownik jest już zatrudniony, Pergamin jest dla nas olbrzymim wsparciem w momencie aneksowania dokumentów, również w momencie, kiedy chcemy na przykład przez Pergamin, przez system podpisać różne oświadczenia. Pergamin wdrożyliśmy w momencie, kiedy zmieniało się prawo i kiedy wiedzieliśmy, że praca hybrydowa bądź praca zdalna jest dla nas wyzwaniem, głównie pod kątem wysyłania dużej ilości dokumentów. Dzięki programowi Pergamin udało nam się zoptymalizować proces. Ułożyliśmy go w sposób, który jest dla nas naprawdę bardzo mocno optymalny i bardzo mocno spójny. I też dzięki procesowi, który wdrożyliśmy, w systemie Pergamin mamy wszystkie dokumenty, które są dla nas widoczne na każdym etapie.
Po drugie, wybraliśmy Pergamin, żeby usprawnić proces zawierania umów o pracę przez naszych klientów. Jest to złożony proces, który wymaga pracy na komplecie dokumentów. Pracownikom należy dostarczyć nie tylko umowę o pracę i opis stanowiska, ale też kwestionariusze, oświadczenia i wnioski, na przykład do ZUS. Pergamin zaoferował nam rozwiązanie, które odpowiedziało na tą potrzebę, czyli pakiet zero.
Pakiet zero jest to zbiór dokumentów dla nowego pracownika, czyli jeśli poprzez Pergamin ofertujemy nową osobę, następnym krokiem będzie wypełnienie pakietu zero. W pakiecie zero pracownik może zobaczyć wszystkie potrzebne nam dokumenty, takie jak kwestionariusz osobowy, takie również jak P I D dwa, również wszystkie dokumenty, które standardowo powinniśmy wypełnić w momencie zatrudnienia, które wysyłamy do ZUS-u, do Urzędu Skarbowego.
Nasze szablony, które mamy w Pergaminie, bardzo mocno nam pomagają, ponieważ możemy je wykorzystywać pomiędzy tak zwanymi pokojami, które mamy, czyli każda część payrollowa, księgowa, również ta część ogólna może korzystać z szablonu, który mamy w Pergaminie, możemy je tworzyć na nasze potrzeby. Pakiet zero, który dostaje nasz kandydat, jest zgodny z polityką H R-ową. Są tam wszystkie dokumenty potrzebne do zatrudnienia. Bardzo mocno dbamy o to, żeby wszystko było w jednym miejscu. System również pozwala nowemu kandydatowi przechodzić przez narzędzie i jeśli są jakiekolwiek pytania bądź komentarze, można je w systemie zostawić. Postaraliśmy się również o to, żeby nasze szablony miały nasze logo, co jest fajne i bardzo mocno widoczne dla nowych, dla nowych kandydatów.
Platforma dostarcza nam funkcjonalności, które ograniczają do minimum powtarzalne czynności, pozwalają na wyeliminowanie papierowego obiegu dokumentów i sprawiają, że pracownicy H R mogą skoncentrować się na tym, co dla nich najważniejsze.
Dzień dobry, jestem Aleksandra Nowicka, jestem menadżerem kadrowo-płacowym w BPiON. Dzięki Pergaminowi kandydat i przyszły pracownik mogą zapoznać się ze wszystkimi zapisami umowy i podpisać ją podpisem elektronicznym jeszcze przed przyjściem do biura, nawet miesiąc przed rozpoczęciem pracy z nowym pracodawcą. Kandydat otrzymuje link, przez który może się zalogować, zapoznać się ze wszystkimi dokumentami oraz szybko i sprawnie je wypełnić. Kandydaci są pod wrażeniem, jak szybko i sprawnie przebiega cały proces podpisywania umów. Pergamin ograniczył koszty związane z pracą zdalną. Polecam to rozwiązanie każdej firmie, która szuka rozwiązania do pełnego zarządzania elektronicznym obiegiem dokumentów, chce łatwiej przygotować umowy, zachować porządek w dokumentach i zaoszczędzić czas.